<laughs> Dzień dobry, witam wszystkich, zagrajmy dalej w Signalis. Mam bezpiecznik, więc chodźmy do pomieszczenia, w którym należy go zamontować. To chyba było tutaj. Tak, chcę użyć bezpiecznik. A, tutaj wmontowała, no dobrze. sto dwadzieścia voltów, sto dwadzieścia, a tutaj ma być dwieście trzydzieści, a tutaj ma być osiemset, tak? Okej. R D to jest uziemienie, masa raczej. Tak? To jak to działa teraz? No to jest za dużo. A to na przykład odjęło. Pewnie te elementy tutaj wskazują na to, jak to działa. Odejmuję sto. Ja tutaj napisane, że sto, a tutaj dziesięć i dziesięć to też odejmuje dziesięć. Ok. A ten taki element to są chyba rezystory, to są kondensatory, a to są cewki, tak? Czy transformatory może to są raczej? Tak, to są raczej transformatory. Transformator dodaje, a cewka będzie mnożyć. Transformator znaczy się. Transformator mnoży. Dobra, wydaje się to w sumie nie takie trudne, tak mi się wydaje. Chyba to zrobiłem. No, zrobiłem to. Dużo prostsza zagadka niż ta ze zbiornikami. Włączone. Silnik pracuje. Dobra. Na piątym poziomie chyba wszystko, co było do zrobienia, to zrobiłem, więc możemy zejść teraz na poziom szósty. Czy Esther skomentuje w ogóle to? A jest. Potężne ściany cysterny znikają w mroku. Na każdym piętrze będzie jakiś inny komentarz? Nie, taki sam jest. Cysterna. Cysterna. Tutaj już teoretycznie mogę korzystać z systemu Paternoster, ale tak poza tym to chyba nie mam tutaj nic więcej do roboty, więc zejdziemy drabiną niżej. Teraz tak, tutaj będzie ta tarczowniczka, niestety, której nie pokonałem poprzednio. I stoi tuż przy drzwiach.
Może za tej kanapy będzie ją najłatwiej załatwić, co? Udało się. Ostatnim nabojem. <laughs> Okej, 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 okej. Nie pokonał tego wroga bez amunicji. dwieście czterdzieści dziewięć, tak? Wchodzimy na ekran. Trzeba się szybko przestawić. Na dwieście czterdzieści dziewięć. Czemu tu jesteś? Warum bist du hier? Poddaj się. Umrzyj. Nie. dwieście dziesięć. Ale nie mam czym ich pokonać. osiemdziesiąt siedem teraz. sto osiemdziesiąt dwa. sto osiemdziesiąt. Udało się. Udało się. Yy, całe szczęście nie trzeba tutaj strzelać, tylko się wtonowywać w odpowiedniej częstotliwości i ten przeciwnik sam zginie. To jest Kolibri. Taki, tak się model nazywa tej repliki. Esther została troszkę poraniona. Eee, tylko mruga ekran na czerwono, a nie ma apteczki przy sobie, żeby to zniwelować. I co możemy tu zrobić? Chyba tylko w interakcję z tym obrazem wejść. Teraz ten obraz to jest w ogóle też autentyczny obraz, on się nazywa Wyspa Zmarłych. Na Wikipedii możemy poczytać o nim trochę jego historię. Generalnie istnieje wiele wersji tego obrazu. On się stał takim jakby trochę memem w swoich czasach. Wyspa Zmarłych, która przedstawia niby Charona tutaj, nie? W tym miejscu, którym w grze Signalis jest jakąś czerwoną plamą. Sprawdźmy to. A czy mogę w ogóle kliknąć na ten obraz? Obraz dziwnej wyspy. Jakimś cudem wydaje się bardzo znajoma. W tym obrazie znajduje się dziura na klucz. Ale nie mamy klucza.
Dobra. No to co? To chyba do tych wind też trzeba teraz iść. Już tylko to pozostało. Na dół i do góry. Tylko na dół. Go down. Jeszcze mogę niżej. Jeszcze mogę niżej. Dwie koleżanki tu stoją. Wygląda tak podobnie do tego pomieszczenia, w którym Adler był wcześniej. Jest to biuro Falke, tak? F K R. No proszę. Aha, zjechaliśmy na dół i wyszliśmy obok. Czyli nie da się już niżej. Po prostu winda się zapętliła. Jest i ptaszarnia. Orrery. Mapa gwiazd. Tak oto wygląda Układ Słoneczny Signalis. Według prawdopodobnych fanowskich teorii, które praktycznie są brane za pewnik, ten Układ Słoneczny to jest tak naprawdę nasz Układ Słoneczny. Tylko z jakiegoś powodu planety mają inne nazwy. Vineta to jest Ziemia, Kitezh to jest Mars, Heimat krąży wokół... No właśnie. To nie wygląda jak Jowisz, nie? Tylko jak Saturn. To Rotfront krąży wokół Jowisza, a Buyan to będzie Wenus. Heimat, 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 Heimat chyba był tym zielonym, nie? Taką planetą. Jest Leng na obrzeżach. Czyli to będzie co? Albo księżyc Urana jakiś, bądź Neptuna, albo to może być Pluton. Po kolei. Kliknąłem w pustą przestrzeń i taki opis jest. Ptaszarnia pokazująca obrotowy widok na obecnie ze, na obecne względne pozycje zamieszkałych światów w Układzie Słonecznym. Ok, kliknięcie na gwiazdę nic nie daje innego. Buyan. Dom Pałacu Imperialnego. Latającego w trujących chmurach, albo ponad trującymi chmurami, tak? Jest to miasto unoszące się w atmosferze. Dobrze. Vineta. Świat oceaniczny spowity wojną.
Gdy zamykam oczy, mogę usłyszeć dźwięk morza. Cóż za dziwny komentarz wygłosiła Elster tutaj. Kitezh. Kitezh, czerwona pustynia. Flota imperialna może nie utrzyma już jej długo, zanim nie zostanie uwolniona planeta. Tak? Rotfront. Lodowy księżyc krążący dookoła największego gazowego giganta. Czy Rotfront to jest Europa? Wciąż trwa tutaj klimaforming. Heimat z gwiazdą taką. Dom rządu narodu. Pewnie dlatego ma gwiazdę. Słyszałem, że widok na pierścienie gazowego giganta na nieboskłonie jest tam piękny. No i Leng. S dwadzieścia trzy Sierpiński jest tutaj, na Leng. Tylko tyle, nic więcej. Jestem niemal pewien, że kolejność tych planet będzie miała jakieś znaczenie tutaj, więc chciałbym sobie zrobić zdjęcie telefonem, żeby mieć je pod ręką. No akurat się planety ułożyły na tyle znośnie, że powinienem to odcyfrować bez większego problemu. Taka spokojna muzyka to gra w ogóle, nie? Dobrze, czas powrócić. Czas powrócić do misji, do dzieła. Okej, tutaj też jest ciemno. I to jest pomieszczenie, które się nazywa Dormitorium S T C R. Tak? To jest bardzo ważne pomieszczenie, ponieważ tutaj się znajduje drugi z kluczy. O, dzień dobry. Czy ja mam amunicję w ogóle jeszcze jakąkolwiek? Nie mam. Więc sobie po prostu przejdę. Potrzebny jest tutaj e, klucz kolibrów. Nie dadzą mi przejść spokojnie.
No okej. Powolutku sobie tylko przenikam. Znowu jakiś obraz widzę tam ukryty. E, za kserokopiarką? Kurde, nie wiem, co to jest. Ucieczka! <laughs> Dobra. Co ja mogę zrobić w tej chwili? Chyba nic, bo jeszcze nie, nie znalazłem żadnego przedmiotu, który byłby mi tutaj w stanie cokolwiek pomóc. O, pierdziele! Nie! System krytyczny. Uciekamy tutaj. Co my tutaj mamy? Winda dostępowa do kopalni. Potrzebny jest klucz administratora, aby ją wezwać. No, mieliśmy już wcześniej taką windę dostępową, ale chyba się tam już więcej nie dostaniemy. Kurde, szybkie jest. Szybka jest ta bocianka tutaj, nie? Z tą pałą. O, coś leży ważnego na stole. Jest chyba amunicja też. <laughs> Dwa naboje do shotguna. Ekran się zaraz uspokoi. Co my tutaj mamy? Potrzebny jest klucz orła. No proszę. To jest chyba biuro Adlera, co? Ta, sypialnia nawet jego wręcz. I jego dokumentacja techniczna. Okej. Replica Overview Adler. Administration, Datenverarbeitung, Logistik, Replika. Adler. Administracja, przetwarzanie danych, logistyka. Replika, orzeł. Typ, generacja piąta, specjalista wysokiego dowodzenia. Platforma biomechaniczna z polietylenową powłoką i tytanowym szkieletem. Wzrost sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Integralną częścią każdego Führungskommando Protektorów jest jednostka administratora. Pojedyncza jednostka A D L R może zarządzać i sprawować dozór nad wszystkimi zadaniami administracyjnymi w całej placówce, pozwalając tym samym innym jednostkom operacyjnego dowodzenia skupić się na bezpośredniej kontroli nad jednostkami protektorów. Adler jest zaprojektowany, aby pracować jako bezpośredni partner jednostki Falke, służący jako jej adiunkt, zajmujący się niezbędną pracą biurową oraz obliczeniami. Co my mamy na stole? Jest i latarka. Świetnie. Tak. Od razu zgasło tutaj. I latarka, proszę Państwa, po patchu też przestała zajmować miejsce w ekwipunku. Jak grałem w tą grę pierwszy raz, to latarka tak samo jak i oko zajmowała miejsce w ekwipunku i trzeba było jeszcze dodatkowo przerzucać tutaj. E... No przerzucać przedmioty, tak? W trochę, w sposób trochę męczący.
No, mogę sobie rozświetlać teraz. Mamy plakat Falke. Wunderwaffen unserer Nation. Chyba już widzieliśmy ten plakat, prawda? <laughs> Wunderwaffen. Super broń naszego narodu w bitwie przeciwko Imperium. Jednostki Falke. Tak jest. Falke prowadzi nas do zwycięstwa. Więcej chyba tutaj nie ma, więc wyjdźmy stąd. Jedną załatwię. A druga załatwi mnie, ale mam autoiniektor. Nie, nie był wyposażony. O! Zginęliśmy. Zginęliśmy. Czy tutaj się e, zwiększyło? Tak, jest trzeci trójkąt się zapalił. No. Kolejna Elster wkracza do akcji. Nie dała rady, pomimo tego, że przeżyła upadek z windy. <laughs> Dobra, przynajmniej wiem, co trzeba robić już. Czyli tak, tutaj będzie najpierw bezpiecznik. Było to. Mhm. Przejdę tędy, prawda? Do tych wind. Przejdę. To idziemy. Może. <laughs> Może wrócę się po chędożoną apteczkę, co? No, tak jedną przynajmniej. I mogę jeszcze wziąć ten termit. Może spalimy jakieś ciało. No, tylko autoiniektora nie schował, nie? Oj, nie tędy.
Dobra, tutaj to pomieszczenie olałem, tak? Prawdopodobnie nie muszę w to klikać wszystko, ale poklikajmy. Buyan, Vineta, Kitezh, Heimat oraz Leng. Auć. Przeżyła to! Kuźwa! Dwa strzały z pistoletu albo dwa strzały z shotguna. Kurde, wszystko jedno, e? Eee, dobra, spalimy ja obydwie, bo tutaj będę chyba musiał wracać tak czy siak. Północny korytarz. Spaliłem przynajmniej jedną, żeby nie wstała już. I mam latarkę, no nie jest najgorzej. <laughs> Odzyskałem, co straciłem. Jeszcze bym się tutaj przeszedł do Falker Office, gdzie olałem to pomieszczenie wcześniej. Chodźmy tam od razu. Jak w ogóle wygląda teraz stan zdrowia Elster po tej śmierci? Jest caution, bardzo dobrze, tak ma być.
I tutaj jest jedna przeciwniczka. Nie, dwie są. Okej. Tutaj raczej nie. Co to jest w ogóle? O, jest klucz. No wziąłem go. Mogę nawet wejść tutaj do tego pomieszczenia. Mamy te obrazy. Czyli tutaj, tutaj była Erika i tu, tak? Ale nie pokonam obydwu raczej. Nie, nie ma szans. Dobrze, wrócimy się tutaj później. Tymczasem chciałbym wrócić do safe roomu mimo wszystko. <laughs> Jest bezpiecznie. Nie, to nie to miejsce. To nie to miejsce. Gdzie to było? Jeszcze wyżej muszę. Przynajmniej uda, uda mi się teraz postęp jak <laughs> zapisać, tak? <laughs> Dobra. Teraz, gdy mam latarkę, to mogę iść w sporo różnych miejsc, z tym, że problem braku amunicji póki co będzie mi doskwierać. No, starałem się odwalać wszystkich wrogów, których do tej pory napotykałem, po to, żeby nabijać punkty do właściwego zakończenia gry, ale to powoduje, że gra się stała przez to trudniejsza, no bo nie oszczędzałem amunicji, która teraz będzie mi potrzebna. Po prostu. A nie mam e, ani nowej broni, póki co, ani nie mam też e, żadnej amunicji, tak? Już. Jak to będzie? Zobaczymy w następnym odcinku. Do następnego.